Dom Kultury Śródmieście był głównym organizatorem Święta ulicy Kilińskiego. Dom Kultury właściwie wystąpił przede wszystkim z plastyką. Zorganizowaliśmy wystawę Marka Błaszaka tutaj na ulicy. Malowanie na sztalugach przez dzieci, które się cieszyło niesamowitym powodzeniem, a przede wszystkim występy na scenie. Wystąpiły wszystkie nasze zespoły, oprócz tego zespół z Wasilkowa, z Woaku, no a gwoździem programu był zespół Suniczka z Białorusi, zespół folklorystyczny.
Myśmy przygotowali jako Książnica Podlaska wystawę, która mówi o mieszkańcach. Mówi poprzez instytucje, sklepy, księgarnie, które przy tej ulicy istniały. Oczywiście nie pozostał ślad, ale myślę, że taki ślad gdzieś głęboko tkwi w ludzkiej pamięci i tkwi w prasie, w książkach dotyczących Białegostoku. Jest to chyba najpiękniejszy, najpiękniejszy moment, jaki można sobie wyobrazić, że miasto żyje i żyją ulice i żyją ludzie. Poprzez te szyldy, które prezentujemy, są wywoływani z tej otchłani pozornej niepamięci tamte czasy, które minęły bezpowrotnie.
W święto ulicy Kilińskiego Muzeum Wojska przygotowało szereg atrakcji dla dorosłych i dla dzieci również, a więc były warsztaty plastyczne, ulica jak z obrazka. Wtedy oczywiście wszyscy mieszkańcy włączyli się w to i tworzyli portret ulicy Jana Kilińskiego. Drugim punktem naszego programu było bojowe grafiki, a więc swoje dzieło zaprezentował Sylwester Łukaszuk. Całe rodziny układały również puzzle przedstawiające fragment naszej ekspozycji.
Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury przygotował również y, dużo swoich propozycji na święto ulicy Kilińskiego, podobnie jak w ubiegłym roku. Propozycje te y, cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, szczególnie rodzin z małymi dziećmi. Y, Całkiem inny porządek y, zaproponowały grupy teatralne prowadzone przez Małgorzatę Sienkiewicz, Mini Amulet, Amulet i Amulet Same Baby. Y, Działo się to na środku samej ulicy. Zaproponowaliśmy tradycyjne y, działania, między innymi y, pracę na kole garncarskim, y, przy którym pracował nasz zaprzyjaźniony garncarz Mirosław Piechowski z Czarnej Wsi Kościelnej, a także y, nowe działania animacyjne y, proponowane przez y, koleżanki z działu promocji. Y, Takim działaniem były listy do wszystkich właściwie y, zdefiniowanych i niezdefiniowanych mieszkańców, do ludzi na przykład poszukujących miłości, do zasmuconych, do zakochanych. Y, Można było swoje listy napisać.
Galeria imienia Sleńdzińskich w Białymstoku przy współpracy z Stowarzyszeniem Inicjatyw Kobiecych Kobieteria przygotowały wystawę Mój pierwszy bolid, czyli historia dziecięcego wózka. Wystawę można oglądać do dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwunastego, do Dnia Ojca. Wystawa była jedną z atrakcji Święta ulicy Kilińskiego. Wystawa obejmuje prawie cały dwudziesty wiek, jeśli chodzi o fotografię wózków dziecięcych. Nadesłano około pięciuset fotografii, udostępnionych przez około stu osób, za co serdecznie dziękujemy wszystkim mieszkańcom, mieszkankom Białegostoku.
Zapraszamy wszystkich w przyszłym roku na święto ulicy Kilińskiego, gdzie myślę, że w dalszym ciągu będziemy głównym organizatorem, a nasze instytucje kultury, które tu się mieszczą, będą się włączały w obchody tego święta, bo warto, naprawdę warto.